Witajcie w kolejnym odcinku. Jest sobota i będę nagrywać vlog z weekendu. Przeczytania na poniedziałek po feriach Quo Vadis, więc będę je właśnie czytać, bo czym więcej to jechać i przeczytam. Dzisiaj przeczytam, tym mniej będę miała do przeczytania w tygodniu. Fajną tapetę. Wam pokazać moją nową kolorowankę.
Ale jak?
I taką gumę różową. Jest jakaś dziewiętnasta. Ja już poczytałam. Z moją siostrą trochę porozwiązywałyśmy mm, taki gier. I popisałam litery. Teraz układamy z siostrą puzzle. Z moją siostrą i to jest mój rysunek. To jest takie wyjechane, bo malowałam to na kolanie. I to już będzie koniec na dzisiaj. Widzimy się rano. Wyjść z pokoju, bo mi siostra nie dawała nagrać. Dzień dobry, witajcie w niedzielę i też będę iść na śniadanie. Ja tutaj już nagrywałam mojego pierwszego vlogmasa.
Ja powiedziałam, że to
Przyjechaliśmy, a teraz idziemy do kościoła. Mam sobie już w kalendarzu pierwsze daty w marcu. Pierwsze wydarzenia, w sensie.
Dobrze było. Aż honor przyjedzie.
To już koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym. Pa!